Kurde, wiecie jak ciepło? Normalnie chyba ile? 15 stopni? Bardzo ciepło. Bardzo ciepło jest i moi drodzy, no tak to wygląda. No nie, w świetle dziennym to gorzej wygląda. Ale drugi raz, no trzeba na pewno pomalować, bo patrzcie, jak się różnią w ogóle te kolory. No i właśnie tak to wygląda. Trzeba wypuścić kurki, moi drodzy. Ja oczywiście wstałem 6:15, ale trochę sobie poleżałem i jest aktualnie 7:15, 10, 7:10. I wypuszczam kurki o tej godzinie. Widzicie, wychodzą zaspane jeszcze. Normalnie wybiegają, a teraz to patrzcie. No, więc kurki chodźcie. A ty, Lakuś, co? Co, Lakuś, do kurek idziesz? Oj, ten Laki też jest dobry. Zaraz kogut go będzie gonił. A kogut tam coś sobie goni. No. No dobra. Trzeba jeszcze wypuścić nioski. Muszą sobie ładnie biegać, żeby jajka znosiły pięknie. O, i co, myszka? Myszka jakaś rozpołowiona. Tak to właśnie jest z kotkami. O, i patrzcie, tak wygląda właśnie w zasadzie godzina 7, kurczę, nie widzicie nic. Że no na grzędach, jeszcze kury na grzędach siedzą. Dlatego ja wam zawsze tak mówię, jak to chodzi, jeżeli chodzi... O Jezu, ciężko mi to powiedzieć. O co mi chodzi, jak chodzi mi o grzędy, o tak. Że na przykład mówicie, o nie dokupuj, nie masz miejsca, grzędy są, ale co z tego, jak one są napchane. Moi drodzy, patrzcie, wypuszczając je o 7, wiadomo, nie zawsze wypuszczam je o 7, to one dopiero wychodzą, one będą zeskakiwać z grząd teraz. A jak chodzą na noc, to w zasadzie tylko żeby spać, także... No nie wiem, no tak, bo ostatnio się spotkałem z takim tam komentarzem, akurat to na Facebooku było, że 3 kury na metr kwadratowy i mam sobie wyliczyć, czy mogę dokupić kury, czy nie. No ale w takim układzie to miałbym 36 kur, a moim zdaniem wejdzie ich tam 80 do tego kurnika. Wystarczy też, moi drodzy, dobra organizacja kurnika, bo to też jest ważne. Pamiętajcie o tym, że ja mam grzędy i półkę pod grzędami, także to też nie tyle, że daje więcej miejsca, ale więcej miejsca jest takiego czystego do chodzenia i tak dalej. Także też gniazda są na wysokości. Jak lecą. No, więc głównie o to chodzi. Dobra, zajrzymy sobie tam na skarpę, bo często, gęsto jak coś tam Lucky! Lucky! Psz, psz, psz. Gonił kurkę. Żeby złych nawyków się nie uczył. W sensie nie często, gęsto, ale jak pamiętacie, wam opowiadałem raz o godzinie... No nic nie widać, nic nie ma chyba. Raz coś tam pływa sobie, ale to jakieś tam kaczki. Raz o godzinie tak 5 latem, jak wyszedłem, bo wcześniej się obudziłem. Co, Laki? Chodź, chodź, chodź. Laki, chodź, chodź. <laughs> Lakuś, ty jesteś fajny. Raz jak się obudziłem o 5 i miałem jeszcze kurnik tutaj, to zajrzałem za płot i patrzę lis. Ale to już wam opowiadałem, także już nie będę tego 500 razy opowiadał. Tutaj patrzę, co jest, ale to tylko dobra. Generalnie, wiecie co? W zasadzie te malowanie tego odchowalnika to nie było konieczne na jesień, uwierzcie mi, bo tam też był bunt o to, bo patrzcie, no to wszystko jest w zasadzie pod dachem, a ta płyta, ona, no uwierzcie mi, jak ona tu nie, od tego nie pójdzie, to z nią ciężko, ona będzie się trzymać. Znaczy ciężko, no ona ładnie się trzyma, bo to jest przecież szalunkowa, to ona jest śliska, ona nie przyjmuje wody z tej strony i z drugiej. Jedynie gdzie przyjmie wodę, to tutaj z boku tego, nie? O, patrzcie, Szarulo! No dobrze, że tu śpisz. Patrz, jaki. Dobrze, dobrze. Dobrze, Czarulo. No widzicie, jak dobrze mieć tu otwarte te drzwi. Sobie wchodzą, tylko jeszcze przydałoby się do góry. Niech sobie wchodzą tam na te kostki słomy. O, patrzcie, cała rodzinka się tu zbierze zaraz. No. No dobra. Także moi drodzy, nie wiem, czy dzisiaj będę coś malował tej szopy, czy nie. Dobrze by było, bo dzisiaj akurat jest ciepło. A już jutro, pojutrze i tak dalej, to nie ma być już tak ciepło. No i przydałoby się coś ogarnąć, no zobaczymy. No dobra. Także widzimy się później. No moi drodzy, czekajcie. Najpierw chcę zobaczyć. Piękna pogoda. Od tego chcę zacząć. Pięknie, naprawdę jest, no przecudownie. I kolor, powiem wam, że jak na drugi raz będzie malowane, druga warstwa, to myślę, że bardzo fajnie to będzie wyglądać. Tylko tutaj pomyliłem i tu białe musi być. A to się pokryje, myślę. Tak mi się wydaje. Właśnie, kupiłem kukurydzę, dwie kukurydze gotowane od razu, żeby dać kurkom. No co, macie. Damy im z ręki tutaj. Macie, no.
No dalej. No już. No co, boicie się tego? No dziobnijcie. No dalej. No co wy? O. <laughs> O. O. Posmakowało? Czy nie? Zaraz doniosek zobaczymy reakcję. Nioski to się rzucą na to. A te tutaj głupiutkie nie wiedzą, co mają robić. No jedzą chyba. Jedzą, jedzą. Patrzcie, jak jedzą. Patrzcie, jak jedzą. Kurde. No dobra. Co, Ewuś? Nie pisz, nie pisz. Pójdziesz na spacer dzisiaj. Pójdziesz. Idziesz z tatą na spacer. Wczoraj był też na spacerze. Najpierw tato poszedł z Nilsonem, chyba na półtorej godziny, później na półtorej godziny do lasu z Everem. Kotki tutaj też leżą. Jeszcze mamy dynię. Troszkę dyni, bo muszę kupić właśnie. Będę chciał kupić jakoś jutro, czy jakoś tam. A, zaraz kolejna kwestia, do tego zaraz przejdę. Żeby nie było, że tam mówię o czymś i przerywam. Dlatego... Patrzcie, jaki piękny kolor w ogóle. A, dobra. Bo będzie, że przerywam. Mam tak dobry dzień dzisiaj. Niedługo zresztą zobaczycie efekty. W sensie, dlaczego mam taki dobry dzień. No i już niedługo. Oj, a ty kurka, co tak podskakujesz, nie za gruba? Widzieliście, jak owieczka leciała. Ja, jak sobie przewincie jeszcze raz, 10 sekund do tyłu, bo chyba było widać. Jak owieczka, kurde. Także tu mamy co? Kukurydza. Jestem ciekaw, jak będą ją tutaj gryźć. Zobaczymy. A, te, czekajcie. A, niby nie, ale czekajcie, zaraz będą. A, coś chyba nie. Coś chyba nie za bardzo. No patrzcie. Niby gryzą. A nie, dobra. Muszą bardziej spróbować. Mocniej. No i tu mamy jeszcze... <laughs> Mała leci tamte za nią. Tu mamy jeszcze dynię wyżłobioną, czy jak to tam powiedzieć. Niedużo jest jej, dlatego mówię, będę chciał jakoś jutro kupić więcej. Zmiksować im to jakoś, bo dynia jest dobra na odrobaczanie, takie naturalne w zasadzie, więc bardzo fajnie. Tym bardziej, że teraz będę je odrobaczał, także super. Odrobaczymy je naprawdę dobrze. No co, jeszcze skorupki, jakieś różne rzeczy, marchewka, obierki od dyni. Chociaż tego nie sądzę, że będą jadły, ale zawsze mama mi tam ładuje tego. Nieważne, czy one to zjedzą, czy nie. O, czekajcie. No, uważajcie. O, cytryny jeszcze, patrzcie. Witamina C. Pięknie. Otrzepiemy tutaj. Kurde, piękny dzień dzisiaj. No, trzeba umyć. I mają naprawdę co jeść. A kolejna kwestia, tu nie ma czasem jajek, nie. Ten Lucky w ogóle on się bawi chyba skórami. No patrzcie.
O, idzie kurka koło niego. Dobra, kolejna rzecz. Odstawiamy już to. Patrzcie, jaki ładny kolor wyszedł. Podoba mi się. Naprawdę mi się podoba. Zaraz drugi raz będę malował, bo ładnie słonko przygrzało. O, no kurde, klasa. Klasa sama w sobie. Także mi się bardzo to podoba. Jestem ciekaw, jak za drugim malowaniem to będzie, ale naprawdę super. Podoba mi się. Bo fajnie kontrastuje z zielonym w ogóle. Może od razu gęśnik się przemaluje tamto w sumie. No, to nie jest głupi pomysł. I wszystko od razu na jeden kolor będzie. Nie będzie, wiecie, że tutaj coś, tutaj tak. Będzie, wiecie, taka fajna wioska się zrobi. Drewienko ładnie się tu grzeje. I też będę musiał tu ogarnąć, żeby tu malować. Bo mam w planach, no nie wiem, czy mi to wyjdzie, ale pomalować, kurczę, bo jest piękna pogoda naprawdę i szkoda by było zmarnować takie słońce, bo przecież to farba idealnie. Jeszcze trzeba dodać, że jest dzisiaj chyba 3 listopada, nie? No to malować o tej porze, no to niby nie, ale no jak jest tak ciepło, no to sami powiedzcie, no to aż grzech tej pogody nie wykorzystać. Kolejna kwestia. Już niedługo, moi drodzy, naprawdę czekajcie, dajcie łapkę w górę dla motywacji, bo będzie się działo, będzie ciekawie, moi drodzy, także naprawdę dużo dla was zorganizowałem, dobrze wiem, że trochę zaniedbałem ten kanał i to czuję po prostu, ale będzie fajnie, uwierzcie. Byłem w warzywniaku, wchodzę i tak wziąłem sobie te jajka, zobaczyłem, wiecie, otworzyłem sobie jajeczka, no dobra, gdzie ja z tym chcę iść, to w sumie, no zaraz to powiem, no ja tak kurczę, macie rację, ja tak zmieniam temat nagle, ale dobra, pójdziemy pooglądać może kurki i będę wam opowiadał. No, byłem w warzywniaku i mówię, wejdę, zobaczę co tam, jak tam, może będzie dynia, o właśnie, chciałem dynię kupić. No i wchodzę, podszedłem, taki generalnie warzywniak dosyć wysokiej klasy, bym powiedział, bo są tam produkty bio, nie jest tanio i wszedłem, patrzę, jajka, 10 sztuk za 9 zł i 10 sztuk za 12 zł i inne z wolnego wybiegu. A te fermowe za 9 zł za 10 sztuk, no to fermowe jak za tyle, no to drogo. Ale na wolnym wybiegu już były po te 12 zł za 10 sztuk, no też drogo. Ale no z wolnego wybiegu, no taniej można zapłacić, no ale no co powiedzieć. Też czy z VAT-em i tak dalej, także no. No i wchodzę z myślą, że zakupię sobie dynię właśnie i tam mówię, oglądam sobie te jajka, patrzę, czy na pewno się zgadza, czy jest na pewno z wolnego wybiegu, patrzyłem te kody i tak dalej.
I podchodzę sobie do kasy właśnie i pytam, przepraszam bardzo, czy byłaby możliwość jakiś resztek wziąć dla kurek? Mam trochę tych kurek, także chętnie by sobie pojadły. A pani, no mamy pewnie, tutaj proszę, pod tym, patrzę, karton jest tych właśnie tego, co tam widzieliście, nie wiem co to, kapusta chyba to była, czy, no nie wiem, no nie chcę tutaj, nie znam się na tych warzywach. Chyba kapusta, tam takie, wiecie, obierki, jak się obiera. I generalnie tam mówię dalej, że o co chodzi, mam tyle i tyle kur, bardzo chętnie bym tak przygarnął takie resztki. A pani mówi, no tam bardzo w ogóle miła, pozytywna kobitka i kazała dać mi mój numer, także podałem jej i powiedziała, że tak dwa razy w tygodniu, się mnie spytała, czy dwa razy w tygodniu byłaby możliwość, żeby to odbierać. Ja mówię, no pewnie, no kurczę. I tak sobie myślę, no przecież dla mnie to jest, no przecież kurde, nie wiem, no... Czarek, co ty taki, co ty w ogóle jesteś ty ośliniony, czy co? Dla mnie to jest po prostu taki, no kurczę, no niesamowite, no dwa razy w tygodniu, nie wiem ile tam będą mieli, dwa kartony, karton, no obojętnie, ale no jest to zawsze coś, jest to oszczędność na ziarnie i przede wszystkim witaminy, moi drodzy. No i to jest, no warto naprawdę, jak macie coś pobliskie, jakieś warzywniaki lub coś, to naprawdę zapytajcie się. Często nie chcą dawać, bo już może ktoś od nich bierze lub coś, ale dogadacie się jakoś fajnie i pozytywnie i naprawdę myślę, że bardzo chętnie wam dadzą takie coś. No i oczywiście jestem umówiony, także będziemy mieć dostawy takich zielonek właśnie tutaj. Zielonych rzeczy, warzywek, owoców, różnych rzeczy, także super. I zaraz wam pokażę, na co wpadłem i co będę, myślę, że robił. Także jak widzicie, jest tutaj, dostałem takie coś z góry tutaj, z dzisiaj już byłem, już dostałem. Także czekajcie, czy tu są same te? No jest tu, czekajcie, nawet czosnek tu chyba widziałem, czy nie? Nie. Nie, to jest grzybek, jakiś grzybek, no. A ty co tutaj? Ale widziałem tu gdzieś winogrono, nawet jedno było chyba. No w każdym razie, no są tu resztki, no są tu resztki. I na przykład patrz, to jest twarde, łodygi, czy jak to się nazywa. <laughs> I bym musiał mieć albo myślałem, że jakiś kurczę mikser, po prostu kupić jakiś mikser używany, albo jakoś zrobić go. Mikser, gdzie bym to wrzucał, taki nawet duży. Bym to wrzucał, bym blendował i bym im wysypywał. Bo one tego nie zjedzą, no sami zobaczcie, czekajcie, zobaczymy.
Może? Nie, no nie, no to jest, no tak, no to co te liście, to uda im się zjeść, ale to twarde nie sądzę, to jest bardzo twarde. Także wnioski odpadają, ale moi drodzy, myślałem o gęsiach. Myślałem o gęsiach, bo one mają jednak ząbki, albo czarek, no. <laughs> Albo czarek. <laughs> Co za agent. No, także <laughs> Czaruś, ty to jesteś kocurek. <laughs> Fajny. No, także zobaczymy, czy te tu sobie poradzą. No Czarek, daj spokój. No koty, koty pierwsze co. No, jeszcze kupiłem dla kotków jedzonko, bo też wsuwają. <laughs> No cztery jest ich, no to wiadomo, nie? No patrzcie, kura. Myślałem, że ogon mu dziobnie? Nie, nie odważy się. <laughs> No więc, o, teraz podchodzą. No mówię, te liście zjedzą, no ale te twarde, no to nie przesadzajmy. To już nie dadzą rady. No i tak właśnie myślałem, może gęsi, także pójdę też z tym do gęsi i zobaczymy, jak one sobie z tym radzą, nie, Czarusio? Także lecimy do gęsi. Ten kogut też jest dobry. <laughs> No więc lecimy do gęsi, nie? Czarulo? Dobry kotek, dobry, kochany. No gdzie one są? Kaczki tutaj. A gęsiny? W ogóle są tam. Bo w ogóle <laughs> babcia co chwilę się mnie pyta, czy mam te kaczki, gęsi. Bo mówi, że ktoś mi ukradnie te gęsi. <laughs> Ja mówię, nie no babcia, jak ktoś mi ukradnie? No mówi, no uważaj, bo może ci ktoś ukraść. Co gąski? Co tutaj? Macie. Macie. Zobaczymy. I zawsze co idę, to właśnie babcia się pyta mnie, oj przepraszam. Babcia się pyta mnie, jak tam gęsi. I żebym uważał, żeby mi <laughs> nikt ich nie ukradł. Na tego świętego Marcina, czy jak to jest. Żebym uważał. No. No gęsi myślę, że mogą sobie z tym poradzić. No, patrzcie. Ue, <laughs> tutaj nie ma problemu nawet. Także coś, co zżera mi najwięcej ziarna względem jakby ilości ich. No bo wiadomo, no gęsi są największe, no to logiczne, że najwięcej będą jeść. Też będę miał oszczędność, także no kurczę, mówię wam, no super, naprawdę super, jeszcze super lokalizacja, dlatego że taki warzywniak naprawdę stosunkowo niedaleko i no jestem bardzo zadowolony. Także no.
Trochę wam tutaj opowiadałem. Dajcie mi znać w komentarzu, czy wy macie jakąś tam współpracę, powiedzmy, <laughs> z warzywniakiem. A jak nie, to naprawdę wam polecam się za to wziąć, bo ja tak zwlekałem z tym i w końcu się wziąłem za to i naprawdę wyszło fajnie. Niektórzy naprawdę często to wyrzucają po prostu, a to jest aż szkoda. Także no, dobra. Wymieniam wodę i lecimy do góry.
Witam wszystkich, z tej strony Gamerka. Max teraz maluje szopę, więc ja zastąpię Maxa przy zbieraniu jajek. Bierzemy sobie wytłaczanki. Nie wiem, ile tam Max ma jajek, więc... Max, ile?
Pięć wytłaczanek.
5?
No.
Kurde, ja 3 brałam. Ach, dobra. Kurde. O, dobra, dobra. Bierzemy wytłaczanki. Otwieramy kurki. Idziemy zbierać jajeczka. O kurde, dużo tego. 1. Jak Max tak zbiera to? 1, 2. Słabo widać, bo światła nie ma, ale... To jest... 3. Raz, dwa, trzy. Kurde, jeszcze popsuję tą wytłaczankę zaraz. Niewprawiona. Dobra, załóżmy na razie tak. 12. 13, 14.
A latarki tam nie ma, nie?
No nie, i tak średnio właśnie widać.
No to możesz zdejmować te kosze, tak wysuwać je lekko.
Dopiero teraz mi to powiedziałeś? Okej. Następny. Ale ciepłe to. O kurczę. Nic nie jest. Żyje. Trzeba to teraz wyjąć. Okej. Nie no, to potrwa długo, coś tak czuję. Niewprawiona w to jestem. Okej.
Dobra. Następnie kolejna wytłaczanka. Tutaj jeszcze jedno zapomniałam schować. Dobra, mamy dwa jajeczka. Tutaj na dole. Raz, dwa, cztery. Raz, dwa. Ostatnie dwa. Tutaj jest jeszcze. Raz, dwa, trzy. Raz. Kolejna wytłaczanka. Jak to wyjąć z tego, kurde? Jak widać, nie wprawiona zupełnie. Dobra, udało się. W końcu. Tam jeszcze zostały trzy jajka. Jeden, dwa. Tutaj są jeszcze dwa. Ale to dużo jest. Dwa. Tutaj coś jest. To jest jedno, ale nie widać. Jedno. Okej. Chyba to wszystkie. Pełno teraz tutaj leży tego. No musiała pojedynczo brać, żeby nie rozwaliła Maxowi. Dobra, razem jest 48 jajek. Czarek wparowuje głową i te jajko prawie wszystkie wyrzucił. Nie wiem, czy się to nagrało, chyba nie. Dobra. Widzimy się. Gdzie się widzimy?
Później.
Widzimy się później.
No takiego widoku to się chyba nie spodziewaliście, co? Kurde. Zaczyna to wyglądać. Ale wiecie, ta jedna warstwa to praktycznie słabo wygląda, dlatego że no będzie musiała być druga, nie? O, już tak wysycha, wysycha. Tu już myślę, że takie śliskie jest. Ale niby nie ma nic, no może trochę.
Fajnie, naprawdę fajnie. A to, co widzicie, jest niepomalowane, będzie białe. Chyba białe. No, raczej białe. Chociaż czarny by też wyglądał. A nie, białe, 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 dobrze. Narożniki będą białe, tutaj niestety pomalowałem, ale to nie ma problemu, białe pokryję. To też chyba białe, też bez sensu to pomalowałem. No i tak to, no nie wiem, jeszcze będę myślał, jak to będzie, ale chcę zrobić ten przód tutaj taki fajny. No jeszcze będzie takie coś specjalnego i no zobaczymy, zobaczymy, kurczę. Trochę farby tutaj się polało. Klamkę myślę, że też będę wymieniał. No zobaczymy, kurczę, tutaj o, zrobiłem też tutaj. Tutaj wiadomo jeszcze, no jeszcze poprawki będą i tak dalej, bardziej dokładniej. Za drugim malowaniem już, wiadomo. Ale moi drodzy, właśnie Ever był na spacerze, Nilson był na spacerze. No oczywiście nie razem. Oj, chyba łącznie z 3 godziny. Jeden półtorej godziny, drugi półtorej był. Także tata chodzi z nimi. No i fajnie. Się też przynajmniej trochę wybiegają. Znaczy no Nilson jest raczej wybiegany, ale Ever nie? Głównie chodzi o Evera. No. No dobra. Widzę, że tutaj z grzędy korzystają, co niektóre, ale nie wszystkie widzę. A tutaj niektóre też trochę tutaj, no, są gdzie nie powinny być. No dobra, te już są tam. No te kurki muszę ogarnąć, czekajcie, o, no. Oj! Aj, kurka. No do góry, do góry, do góry. Aj, kurka, chodź. Dobra, ona sobie przeskoczy już. Ale no. Także tak to wygląda tutaj u ozdobnych. O, dobra. Zaraz zgaszę im światełko. Także widzimy się zaraz. No dobra, jesteśmy tutaj u niosek. Już się zamykam oczywiście. Bo ile mogą chodzić, nie? Już swoje pochodziły. Jajek nie ma żadnych dodatkowo, nie. Także 48 jajek na dzisiaj, jak widzicie. Jak widzieliście, zbierała gamerka Roxana. No i napiszcie, czy wam się podobał dzisiejszy odcinek, ale nie wiem, czy jeszcze pójdziemy do pisklaków, czy nie. W każdym bądź razie widzimy się, bądź nie.